Siema, ja jestem Klama i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić studenckie żarcie z pierdolonego szpinaku.
Więc tak, mamy tu szpinak, no zajebisty szpinak, nie gotówka, samoróbka, z opakowania. Później mamy pomidorsy, tanie, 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 tomatoes. No i co, mozzarelka, mozzarelka, ser, ser. No i tu pyszny makaronik, makaronik, pełen ziarnisty. Yeah, czosneczek, czosneczek. I cebulka, cebulka, bardzo pyszna cebulka, pamiętajcie o cebulce. No i oliwa z oliwek, no i masło, smak, smakowita. No i kurczak i pamiętaj, żeby napełnić wodę garkiem i ten posol. No a blat, znaczy blat, kuchnia musi być uwalona, bo znaczy, że ktoś gotuje w niej. No i tak, mamy kurczaka, ciach, pach. I mamy kurczaka i pach, pach, mamy pokrojonego, no. No to teraz go ten do miski wrzucamy i tam wrzucasz wszystkie przyprawy, jakie chcesz, tam sól, pieprz, kurwa, wiesz o co chodzi, mordo, tam jakie oliwa z oliwek, kurczak, kurwa, do kurczaka i tam, nie wiem, czosnek, czy chcesz, czy nie chcesz. No i to wymieszasz łapą, bo łapą to najlepiej smakuje. W międzyczasie makaron wyciągasz, on ma 6 minut posiedzieć, no i co? No i banger, no, pyszny makaronik i przechodzimy dalej na szybkiego. No, kurczaka wrzucasz na patelnię, smażysz go. Smażysz, smażysz kurczaka, mam nadzieję, że nie dasz rady spierdolić, młody studencie. No jak masz gotowego, to przesadzasz do miski i bierzesz, kurwa, szpinak. I w chuju mam, czy to go będziesz kroić, blendować, czy jaki inny chuj. On ma być pokrojony. Tu nie jest jajko, to jest oliwa z oliwek i masło. No i wrzucamy tutaj, kurwa, mieszamy. No, cebula pokrojona, kurwa, wrzucasz, kurwa, do szpinaka, no i czosnek. I wyciskasz go albo kroisz, tam jeden chuj, kurwa, co nie? Wiesz o co chodzi, mordo. No i co, wrzucasz to na patelnię, się żarzy, się żarzy na małym ogniu, no duś to, duś to, kurwę. No i co, jak podusiłeś sobie, no to co? Jogurciku, bo kurwa na diecie przychodzisz, kurwa, wpierdalasz ten jogurt, kurwa, jak najwięcej ile się da. No i kurwa się robi taka breja, chuj wie co to jest, co nie? No i se mieszasz, kurwa, mach, mach, pach, ciach, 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 co nie? Chinatown. No i co? Mamy ser mozzarella, bardzo pyszny, bardzo pyszny ser mozzarella, bierzesz go, kurwa, kroisz. Pomidory, pomidory, bierzesz pomidory i też kroisz, kroisz, kroisz. No, gdy pokroisz, to wrzucasz mozzarellę tak na strzępki sobie. No i mieszasz, co nie, mordo, żeby to przechodziło wszystko. Przechodziło wszystko smakiem, tararara, kurwa, co nie? No i tak. Pomidorki dorzucasz trochę, jak przeszło już ta mozzarelka się roztopiła. Na małym ogniu, kurwa, nie przesadzaj, nie przesadzaj, stary. No i widzisz, jakaś taka breja się robi, chuj wie co to jest, bagno Shreka i dorzucasz tego kurczaka. No i z kurczakiem to nad spoko wygląda, co nie? No, ale go bierzesz tam, pomieszasz, kurwa, potrzymasz, żeby to przeszło między sobą. No i co? No i jak to przeszło, to już lepiej wygląda nad stary, kurwa. Wygląda jak sos. Możesz to brać oddzielnie z makaronem lub bez. Ja tu wpierdoliłem makaron, bo lubię na grubasa, kurwa. Jak coś robisz, to na grubasa. Pamiętaj, z przytupem, a nie, kurwa, wiesz, się opierdalasz. No i tak. Co robisz dalej? No kurwa, tam sobie dodajesz jakieś dodatki, mozzarella, więcej pomidorów, polecam, polecam, polecam. Mały ogień, niech to się przechodzi. No i tak, ja to sobie wymieszałem jeszcze, no i tratatata, kurwa, no i pyszne jedzenie, no. Dzięki, siamelo. Nie polecam się na przyszłość.